Kurczę, jak twardo. Popadało, ale tu zbita ziemia jest. Szkoda zmarnować tych selerków, których się nie sprzedało. To zasadzimy, żeby urosły. Wariaty poleciały. Jarmuż ładnie rośnie. O, tu już się nazbierało wody, trzeba wylać. Bo zaraz będzie pełno. Łapanie wody i wylewanie w jarmuż, bo jarmuż uwielbia wodę. Dlatego trzeba podlewać. Jabłuszka na jutro. To trzeba poprawić. Szczypior, tak. Oła. Troszeczkę musimy poprzestawiać, poprzekładać ten towar.
Rabarbar to się dorwie. A, to por. No, natki starczy tamtej. Ta jedna zostanie. Tak, będzie trzeba zerwać, bo to pada. Będzie trzeba zerwać. Uff. A może dzisiaj weźmiemy się i buraczki też zrobimy na cały tydzień. Właśnie. Kto to wie. Najpierw koperek. Tą szmatę wziąć. Wrzucić. Matka ładna. Cztery, pięć, siedem, osiem, raz, dziewięć. Pewien towar się zrywa wcześniej, ze względu na to, żeby nie przerosło. Dzień prędzej trzeba było go urwać, żeby był tam gumki. I teraz ten szpinak zobaczyć, jak to wygląda. O, tam jest. Trzeba poskakać po wertepach, żeby dołożyć tu natkę. Tak to szpinak zrobimy w dwie skrzynki, a nie tyle skrzynek będzie. Po co? O.
Mniej pakowania później na auto. Idziemy na plantację zobaczyć, czy wzeszła marchewka późno siana i buraczki. Marchewka oczywiście pomieszana jest z pietruszką, żeby troszkę takiej późniejszej pietruszki było, to będzie taka młodsza. Tu jeszcze nic nie ma. Tu jest marchew taka, którą trzeba wykopać dla zwierząt, bo niestety nie udało się. Poszła, wszystko idzie w badyle. Była siana późno, ale cóż, nie było zimy takiej jak trzeba i to się nie udało. I będzie trzeba dać zwierzakom. No, tu jest plantacja późnych zasiewów. Nie widzimy roślin jeszcze, ale zobaczymy zaraz, może coś ujrzymy. O, jest, tutaj jest marchew, to jest pietruszka. I tam, gdzie pieski, ślad pieska, gdzie pieski wdeptały, to prędzej wzeszło, niżeli tam, gdzie nie jest wdeptane. Ale tu zaczyna już wschodzić, także nie jest źle. Tu jakieś duże kopyta zwierzęcia jakiegoś, zapewne sarny, bo u nas ich jest opór. Także one tutaj latają i to widać przez całą tą szły kopytka widać. No. Tu takie kopytko dość duże, jedno, drugie, trzecie, czwarte. I to sobie tutaj przychodzi na wyżerkę, taką darmową. Nie musi się martwić o nic, blisko ma, bo tam jest taki las, który jest oczywiście nieprawdziwym lasem, tylko zarośnięte budynki. No i tam siedzą wszystkie zwierzęta, jakie tylko mogą być w lesie. Także sarny, u nas jest ich opór, około trzydziestu, naliczyłam w zeszłym roku. Zobaczymy, jak to będzie w tym roku. Jak się zaczną mnożyć, to będzie ich z pięćdziesiąt, czyli może więcej niżeli w lesie. No ale cóż, takie jest prawo natury. A tutaj mamy plantację buraczków czerwonych. No i widać jeszcze bardziej tutaj pobiegały te sarny. No ale cóż, buraczki czerwone widać, że już wschodzą. Tu jest kubka, tu kubka, tam. Czyli już rydlinki zaraz będzie widać, bo akurat jest tak dobrze, że popadało. A jak popadało, to one wzejdą. No i oczywiście zielsko też rośnie. No, no zielsko nie ma mocnych, już je widać. No ale cóż.
Później, o, a przy rzepaku rydlinki widać lepiej. Sąsiada rzepak, a tu nasze buraczki. I rządki znać dużo lepiej niżeli tam. No cóż, ważne, że coś wschodzi, to znaczy, że coś już z tego będzie. Idziemy dalej. Idziemy drogą powrotną, gdzie moje psy tam sobie poleciały. Widać, że zielsko w marchewce też się wali i w pietruszce. I to jeszcze bardziej niżeli w buraczkach. Ale teraz nic nie zrobimy z nim, bo nie ma roślin. Także trzeba poczekać. Najwyżej będzie graczka, będzie gracol tak zwany, czyli kobieta będzie z graczką w polu siedziała. I to tak będzie. Wiadomo, komu to przypadnie. A tam już widać selery w oddali. Nie mówiąc, co widać dalej. Także selerki sobie rosną. Akurat popadało, to się ładnie przyjęły. Jeszcze por będzie sadzony i kapusta też będzie sadzona. O, tutaj widać selery. Jest plantacja selerów, ale to tylko ten jeden kawałek, a jeszcze jest inny kawał selera. Ale widać, że się przyjęły. Także dobrze. No dobrze, na teraz wystarczy. Dziękuję.